Dotknij wizerunku Maryi, ofiaruj jej różę i w ciszy złóż życzenie. Napisz Amen, a usłyszysz głos Boga i powitasz Jego objawienie. Maryja słuchała słów anioła, uwierzyła i była posłuszna. Czy dzisiaj również chcesz słuchać głosu Boga? Moje owce słuchają mojego głosu, znam je, a one idą za mną. Bóg mówi, Bóg zabiega o tych, którzy tęsknią do Jego ukazania się. Poszukuje tych, którzy są zdolni usłyszeć Jego słowa, tych, którzy nie zapomnieli o Jego posłannictwie i ofiarowują Bogu swe serca i ciała. Bóg zabiega o tych, którzy są Mu podporządkowani jak dzieci i Mu się nie opierają. Jeśli poświęcisz się Bogu, bez przeszkód ze strony jakiejkolwiek mocy czy siły, Bóg spojrzy na ciebie przychylnie i obdarzy cię swymi błogosławieństwami. Bądź osobą, która słyszy głos Boga i jest przez Niego błogosławiona. Kliknij na link WhatsApp na mojej stronie i dołącz do naszej grupy, aby wspólnie słuchać dzisiejszego głosu Boga i powitać Jego objawienie.